W dzisiejszym filmie przetestuję dwa noclegi w Bangkoku. Pierwszy będzie to najlepiej oceniany nocleg, a drugi będzie to najgorzej oceniany nocleg w całym mieście. I zaraz po zameldowaniu...
Ja tutaj Przemkowi pomagam nagrywać, bo jako jedyna mam czas, ale popatrz, co dostaliśmy.
Ja jeszcze nie zapłaciłem, ale już testuję, uwaga.
No.
Co to jest? To jest takie herbaciane. Przelałem sobie 1000 zł na moje konto Revolut, który zasponsorował ten hotel. Dzięki właśnie tobie mam tego dla z Revolutem. Myślisz, że Revolut naprawdę mi zapłacił, gdyby nikt tego nie oglądał? Dzięki tobie to wszystko. Jestem na wyjeździe, mam portfel. Kasa? Gotówka? <laughs> Haha, mordzia, kto by z tego korzystał? Masz sobie taką kartę, ale nie musisz wcale mieć tej karty. Możesz używać po prostu Apple Pay'a albo Google Pay'a i płacisz za granicą w Polsce bez żadnych dodatkowych opłat, bo Revolut zmienia samoistnie walutę, w której płacisz, bez żadnych dodatkowych opłat. Obowiązuje regulamin. Ale może akurat jesteś w Tajlandii, gdzie naprawdę w wielu miejscach nie możesz zapłacić kartą, bo to są naprawdę solidne stragany, jakieś kurde wariactwa. No to wtedy co? Idziemy sobie z taką kartą, ładasz sobie do bankomatu, wypłacasz kasę, dokładnie tą walutę, w której jesteś. Aplikacja Revolut. Już nigdy nie zapłacisz za swojego kolega, on ci nie odda, bo możesz wysłać mu prośbę o przelew w aplikacji i wtedy na pewno odda ci kasę. No i zobacz, wydałem właśnie 1300 zł w centrum handlowym w Bangkoku. No i teraz tak, wystarczy, że klikam podziel rachunek, Wiktoria, Julitka, kontynuuj. I co? I teraz już muszą mi oddać. Dzielimy. <laughs> Oddawaj moją kasę, Wika. Jeżeli zarejestrujesz się z mojego linku, dostaniesz 50 zł. Po prostu 5 solidnych dyszek dla ciebie. A ja będę mógł pojechać na kolejne wakacje i nagrywać ci solidne filmy. Co mam jeszcze powiedzieć? Że z Revoluta korzysta 30 milionów osób, a ty jeszcze nie? 23 rok, a ty nie masz Revoluta? Rejestracja zajmuje mniej niż 5 minut. Ale teraz idziemy naprawdę do solidnego noclegu, zarezerwowanego czym? No Revolutem, stary! Rozumiesz to, że Revolutem możesz też rezerwować noclegi? Mało ci jeszcze? No to dawaj atrakcję! W Revolucie masz także atrakcję. Wchodzisz sobie i szukasz czegoś dla siebie. Mało tego? Mało, mało ci, tak mało? Dostajesz cashback. Jeśli cię przekonałem, to nie pozostaje ci nic innego, jak po prostu pobrać Revolut z mojego linku i zgarnąć 50 zł. Obowiązuje regulamin. A my wracamy testować hotele! Pa! Bagaże obsługa zabrała. No a my musimy po prostu czekać. Jako że pokój jeszcze nie jest gotowy, to mamy do dyspozycji takie publiczne łóżko, na którym już inni siedzą, a ja oczywiście również mogę się położyć. Hotel jest pięciogwiazdkowy, kosztuje ponad 1000 zł za noc, gdzie no jest to dużo jak na Bangkok. Oh my god, so cute, hello.
Yeah!
Jezu, jaki...
O!
Ej, to jest sam mięsień. A to chmurka. O, liże mnie, patrz. Proszę bardzo, mamy również do dyspozycji rowerki za darmo po prostu. Wika myślała, że to są ozdobne rowery, a to są po prostu normalne.
Bardzo solidny samochód. Jakby to jest S-klasa w Maybachu. Patrz, jakie drzwi są wielkie. To w ogóle ktoś jest w środku. Głupio mi teraz, bo przecież ktoś jest w środku i widział, że nagrywam jego auto. Przecież idziemy, <laughs> wracamy stąd.
W ogóle, bo tak Przemek powiedział, że właśnie, żeby wziąć rowery, ja myślałam, że one są tutaj tylko na ozdobę, ale faktycznie jest napisane take me, I'm yours.
No, na rowerze dawno nie jechałem i to jeszcze z takimi kwiatami. O, thank you very much.
Thank you.
Okej, thank you, thank you. Słuchajcie, okazuje się, że basen jest na trzecim piętrze. No i jako, że jeszcze nie mamy karty do pokoju, no to bardzo miły pan powiedział, że skoro się nudzimy, to żebyśmy zobaczyli basen. Cieplutka. Już leży i się czeka na hotel. 34. piętro gwarantuje naprawdę solidny widoczek. Aż już zatkały, bo naprawdę wysoko. No i jesteśmy już w pokoju. Uuu, to jest taki hotel, ja nawet nie wiedziałem. Kuchnia i wszystko w ogóle. Ej, co to jest dla mnie wszystko? To mogę to brać, jeść? O, jest kasa, jest kasa.
Tak, jest napisane.
A drogo? Snacks. 75 za Snickersa? No troszkę drożej. Harman Kardon jest ten głośnik? Ja mam go w domu. To jest mega dobry głośnik. Czyli mamy tutaj strefę relaksu. Tak zwany living room, czyli salon. Dear Mr. Lejowski, very warm welcome to Kimpton Malai Bangkok. Mamy mikrofalę. Bardzo śmieszne miejsce, nisko. Mogę grać na bębenkach.
Tak szczerze, one chyba jadą ze mną do domu.
Znaczy ja...
Oczywiście żartujemy. Chociaż Przemek to nie wiem.
A no?
Przed tobą idę zobaczyć sypialnię.
Ja biorę do domu.
No, ładna ta sypialnia. Ten hotel, jeszcze nie.
Ja mogę jeść?
Ten hotel ma zupełnie inny vibe niż inne hotele. Jakby to wygląda jak apartament, w którym można sobie mieszkać tak na co dzień, a nie ma to do końca takiego vibe'u hotelowego, tylko taki domowy.
No mój dom tak nie wygląda, moje mieszkanie. Łóżko jest gigantyczne, kochani. 2 metry. Nie, no nie chyba. Przecież to nie, przecież to byłoby więcej. Ulala. Ale ej, niby zwykłe, ale patrz jak on wygląda, tak jakoś tak fajnie, tak jak tron.
No.
No jest to solidne. Ale kochani, stop zachwycaniu się. Ja nie zapomniałem skąd, z czego się wywodzę. Sprawdzamy to teraz moim okiem. W ogóle tak, bo w Tajlandii, jeżeli nie ma tego do mycia pupy typowo z kibla, no to jest to. To jakby w każdej po prostu to jest. <gasps> Ja! Jakie kozackie! Co to w ogóle jest?
Co ty robisz?
Co to jest? Ale czemu to ma takie... Co jest? Kurde, silikon jest w bardzo dobrym stanie. Dobra, mamy syf. Widzisz kurz? Tam? Kurde, patrz jak odłożone. Ty. Papierem śniadaniowym tarli. Ha! Mam cię, hotelu. Jest lipa. Tu. Ale generalnie to jest drobnostka. Bardzo dobry stan. To jakby do Polski. To też biorę. Jeżeli chcemy, żeby została zmieniona pościel, to wystarczy tą karteczkę położyć na łóżko, a tak to nie będzie zmieniona, żeby oszczędzać. Czas na test. Oczywiście materaca, a zaraz zobaczymy widoczek. No i oczywiście jest warstwa ta ochronna, no antywłamaniowa.
Ochronna.
Jezu, jaki gruby materac, ej patrz tu. Absurdalnie gruby materac.
Nie no, wygląda jakby był mega, mega miękki.
Fajny! Azjaci są trochę niżsi niż Europejczycy typowo, więc tutaj pupka nie będzie gdzieś tu, tylko bardziej pewnie tu. Ej, lipa jest. To jest lipa, Wika. Ale może to jest chodzi, że no ma ten.
Nie ma szans, że jest lipa.
Poczekaj.
Tutaj wchodzi prawdziwa szefowa. Tak naprawdę to ja wymyśliłam całą postać <laughs> wąchającego.
No ty, na pewno, no.
No o co ci chodzi?
No nie czujesz tutaj tak, o tu takie jest.
Zero, wręcz ładnie pachnie. Pachnie świeżością.
Nie no, żartuję, jest super. Żyć nie umierać, tyle wam powiem. Super jest. <gasps> Ej, nie da się, żeby był syf. Kurde, nie no, ogólnie poziom czystości tego hotelu jest naprawdę bardzo dobry. No, są oczywiście jakieś rzeczy. Woda na pewno jest za friko, a za napoje się płaci dodatkowo. Patrz, jak to się robi, nie mordzia, tu się robi tak. Okej. Wystarczy sobie nacisnąć przycisk, czy chcę mieć osobny pokój, czy nie przeszkadzać. To jest mocne. Zamiast zawieszek na klamkę jest coś takiego. Ale w ogóle okazuje się, kochani, że jest tutaj balkon. Nie widziałem go wcześniej, bo były zasłonięte zasłony. Ale kurde, ej, jest grubo. Co? Co się dzieje?
Nienawidzę tak wyglądać.
Ale czemu?
Ej, wow. Mam lęk wysokości, dlatego.
A teraz czas zobaczyć bar na samym szczycie budynku. Zobaczymy, jaki stan jest widok. Tyle powiem, jest też tu restauracja, można sobie zjeść. Na 40. piętrze, grubo. Kurde, solidne miasto, tylko gdyby to nie było tak gorąco, 35 stopni jest naprawdę masakra. No i popatrzcie, tutaj stolik i jesz sobie, czy po prostu pijesz jakąś pyszną lemoniadę z takim widokiem. Kochani, my właśnie idziemy na drugi nocleg, czyli ten najgorzej oceniany. No i słuchajcie, idziemy z buta. Dlaczego? Zobaczcie, co tu się dzieje. Straszny deszcz i miasto stoi. Hello, I have a reservation from Booking. Kochani, z czego wynikają tak fatalne ceny? Naprawdę, no ja nigdy w życiu nie byłem w tak źle ocenionym miejscu w życiu. Nigdy, nigdy w życiu. No i kochani, mamy pokój numer 2. Kurwa, to będzie grubo. <laughs> No to będzie mocno. Ja wiem, że to będzie grubo. Ten korytarz jest mega wąski. O kurde, patrzcie, tu jakaś ściana jest krzywa. Co jest? Okej, wchodzimy. Ej, dobra. Wiesz, co jest mocne? Ten pokój nie ma okien. O kurde, dobra, to jest mocne. Przede wszystkim chciałem docenić to, że jest to osobny pokój, a jest to cena skrajnie niska. Ten nocleg dla dwóch osób kosztował 60 zł. W Polsce w dużym mieście nie ma żadnych szans dostać noclegów w tej cenie. Jest tu potwornie duszno. Jak tylko włożyłem kartę w ten system do otwierania prądu, no to włączyła się klima, bo jest tu klima. No i chłodzi coś tam, słabo, bo słabo, ale chłodzi. Nic nam się nie podobało. Pokój był brudny, zdjęcia, które są pokazane w ofercie, to w ogóle nie ten hotel. Materace są zarwane, ręczniki dziurawe i poplamione nie wiadomo czym, ściany udrapane z farb i wygląda to, jakby tynk odpadał przez wilgoć. Na tacy mamy do czynienia ze śladami po prostu po herbacie czy po czymś, więc nie jest ona umyta. <laughs> Zobaczcie, tu pobrudzona cała szafa. Nie wiem z czego, czy to kawa, ale no to dziadostwo totalne. O, jest jakby sklepik. Kola? 20 batów, 3 zł za puszkę coli, to jest bardzo tanio. Lodówka, która nie jest podłączona, więc zobaczymy zaraz, czy czasami nie ma jakiegoś lipnego zapachu. Solidnie zaprojektowane, że nie da się tego <laughs> otworzyć po prostu przez łóżko. Kopię solidnie.
Ale czym?
No sprawdź sobie.
No.
No co?
Czymś zepsutym.
Mamy również telefon. Przecież się normalnie dzwoni. Jest obrzydliwy ten telefon. Przecież wystarczy go tylko podłączyć. Telefon nie działa, nawet po podłączeniu. Zobaczmy sobie, jak wygląda tutaj stan kurzu. Jeśli chodzi o kurz pod łóżkiem, no to go nie może być, bo jest... no nie ma tam miejsca, ale może być za łóżkiem, chodźcie. Jezu, patyczki higieniczne są zużyte. Jakieś rurki, jakieś coś, czekaj, spróbuję to pokazać. <laughs> Także tak, materac mamy już odsunięty, łóżko mamy odsunięte, dajemy je z powrotem tak jak było. Okej. Ta klima to jest hit. To ci mówię, nie? Test materaca zaraz, a teraz przechodzimy do łazienki. O, tu jest dopiero duszno w tej łazience. Ja pierdzie. Ej, dobra, mamy kurde rekord. <laughs>
O panie!
Jeśli chodzi o łazienkę, no to tak jak widzicie, kran to jest totalny grail, moja zdobycz największa jak na razie. I w ogóle ja się czuję taki poszukiwacz skarbów po prostu, oceniając te lipne noclegi.
Łazienka, w której się totalnie nie da oddychać i zaraz umrę tutaj.
O, jeszcze więcej ciepłego powietrza. Ej, ale w ogóle patrz, nie ma mydła, nie ma jakby czym umyć rąk. Ty, jest coś mocnego. Pokaż na chwilę kamerę inspekcyjną. Nie no, oczywiście, że mi się nie wydaje. Przecież to jest kałuża. Tu jest klima z tamtej strony. Idzie tu i to jest odpływ z klimy. I ten odpływ po prostu idzie do... Po prostu leje się na podłodze. Tu mamy w ogóle kolejną rurę, która jest ze ściany. Idzie gdzieś tutaj, po prostu sobie ona jakby jest. Po prostu na podłogę. Więc to pewnie odpływ z klimy pasa jakby sąsiada. Boiler, a raczej podgrzewacz wody, przepływowy, elektryczny, coś się znam. Wygląda naprawdę solidnie. Mamy oczywiście tutaj po prostu żele do włosów i do ciała. Do ciała już jest tylko tyle, czyli prawie nic. Stan silikonu nie istnieje, bo również to jest po prostu fuga. Ale może to jest rozwiązanie właśnie dla tych lipnych noclegów, żeby nie musieli wymienić silikonu, który jest cały zapleśniały, to zafugujcie to po prostu na stałe takim cementem i jakby jest git. To jest solidna lipa, tyle wam powiem. O, dobra! Mamy naprawdę solidną pleśń, kochani. <laughs> <laughs> Ale zanim test materaca, to szybki test kurzu. Najdroższy hotelu w Krakowie, ja będę dalej się do ciebie odnosił. Ucz się od najgorzej ocenianego noclegu w Bangkoku. Git.
Nic nie ma.
Ty, nie ma kurzu. To jest jakby grube. Pierwsza poszewka jest brudna. Kiedy mama pyta, synku, czym to się właściwie zajmujesz? Ja wącham materac obsrany co w hotelach. Nie no, ogólnie git. Jakby on był raz użyty, to jakby ktoś tu spał, ale jakaś taka fajna kobietka. Mamy tak zwany piszny kłak, ja to nazywam. O, dokładnie tu. A dobra, co ja tam? Nie dupcy.
Mamy kłopoty.
Dlaczego?
Bo to są dziury chyba i tam chyba wchodzą robaki przez te dziury.
Może tak być. Mamy do czynienia z profesjonalistą. Nie róbcie tego w domu. <laughs> Nie róbcie tego na własnym materacu. Dobra.
<gasps> Nie krew, nie, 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 nie krew.
Ale jaja! Co to jest?
Siuśki.
Nie, Wiktoria, Wiktoria, posłuchaj teraz mnie.
Albo...
Dobrze mnie oglądała siuśki. Żółte. Są żółte wokół.
No to... Powiem ci tak, żadna...
Krew okresowa.
Po pierwsze, <laughs> krwi okresowej to ty chyba nie widziałeś, bo nie tak właśnie wygląda.
Widzowie, co to jest? Piszcie w komentarzach, jak myślicie? Dobra, wąchamy. Tu jest kłaczek, więc wącham tu, żeby nie wciągnąć kłaczka do nosa. To jest najbardziej obrzydliwe, co robię. Ale kurde, to nie śmierdzi, rozumiesz? To nie, w ogóle nie ma żadnego woni, przysięgam.
Przecież to może być cokolwiek wylane. Jakiś napój, coś takiego.
Kawa. To ma być kawa albo cola, normalnie oczywiście się robi. Jeżeli są pluskwy, to są pod materacem. Czy to są pluskwy?
Ale ubrudzone.
Teraz jakby podniosę ten materac i sprawdzę, co jest pod spodem, bo w Warszawie były tam pluskwy. Zwróćcie uwagę, że to łóżko nie ma takich kratek, ono nie oddycha, więc tu dyntka jest. Ale no nie ma, nie ma, no nie ma.
Ogólnie nie jest taki zły ten pokój, ale można znaleźć tutaj w Bangkoku coś zupełnie lepszego za minimalnie wyższą cenę, więc to się nie opłaca.
Dołożysz 20 zł, jedna osoba, masz 100 zł łącznie i za stówkę znajdziesz coś dużo, dużo lepszego. Lecimy, ja w takim razie wracam do mojego hotelu pięciogwiazdkowego. Dziękuję wam wszystkim i pamiętajcie o zarejestrowaniu się z mojego linku do Revoluta, bo dostajecie wtedy 50 zł. Link w opisie i tu, i wszędzie, i obowiązuje regulamin. Pa! Idę na śniadanie, przetestować się dla siebie oraz dla was. No jest taka karteczka i muszę sobie zaznaczyć po prostu ek menu. Zobaczcie, tu jest absurdalnie miła obsługa, nawet zwolnił się stolik przy oknie i pan mnie zapytał, po prostu chce zmienić, żebym miał lepszy widoczek, bardzo fajnie. Zupka, człowieku, Boże, ile rzeczy wspaniałych. Kochani, śniadanie naprawdę solidne. Okej, mam małe bułeczki, teraz sprawdźmy. W ogóle wybrałem taką fajną jajecznicę, bo z bekonem, z cebulą, z pomidorem, no taka naprawdę na grubo. Absurdalnie pyszna. Nie, to jest najlepsza jajecznica chyba, jaką jadłem. Nie żadnej masy, tylko normalne, solidne jajka. Parówkę właśnie, pomidorki, ziemniaki. Więc sobie sprawdźmy takiego ziemniora, wygląda fajnie, grillowany. Ten ziemniak jest naprawdę bardzo ostry.
Więc tego nie będę jadł. Parówka. Absurdalnie dobra jakość jedzenia, taka naprawdę hardkorowa. No i mamy deserek, mango sticky rice. Mango, najlepsze jak jadłem w życiu, oficjalnie mogę powiedzieć. Top słodycz jest po prostu pyszne. Ryż jest troszkę gorszy, bo już trochę leżał. I nie jest ciepły. Teraz czuć tą cenę tego hotelu, że to śniadanie naprawdę jest przepyszne. I jest problem. Poszło krzesło.
Pokaż pani, bo idzie już do ciebie.
Oh, no, no problem, but be careful because it's crashed.